Coraz mniej nowych produkcji wartych obejrzenia? To nie znaczy, że nie ma co oglądać. Wróćmy do przeszłości bogatej w kultowe sceny i wspólnie poznajmy produkcje, o których słyszeliśmy, a niekoniecznie oglądaliśmy. Bo kino to historia, którą warto poznawać każdego dnia. Przed wami sto filmów, które odmieniły kino i dlaczego warto je obejrzeć. Zacznijmy w wielkim scenicznym stylu, prestiżowym stylu. Christopher Nolan wszedł z rozmachem do Hollywood za sprawą Batmana, jednak to prestiż pokazał nam wszystkim, że zostaje tam na dłużej i pasowało to każdemu z odbiorców. Film zobaczyłem bardzo długo po premierze i żałuję, że ignorowałem go tak długo. Premiera nastąpiła po pierwszym Batmanie w dwa tysiące szóstym roku. Film jest czymś innym niż opowieść o superbohaterach, a czy posiada happy end, to już sami powinniście ocenić, oglądając ten obraz. Warto zaznaczyć, iż jest to adaptacja dość luźna bestsellerowej powieści Christophera Priesta. Przenieśmy się zatem do Londynu na przełomie dziewiętnastego a dwudziestego wieku, do świata iluzjonistów, w którym dowiecie się bardzo ważnej rzeczy, która będzie towarzyszyć wam aż do końca seansu świadomie bądź też podświadomie. Otóż każda magiczna sztuczka składa się z trzech faz. Pierwsza faza to obietnica. Magik pokazuje wam coś zwyczajnego, talię kart, ptaka albo człowieka. Pokazuje wam przedmiot, prosi, byście go sprawdzili, aby przekonać się, czy rzeczywiście jest prawdziwy. Tak zwyczajny, normalny, ale oczywiście prawdopodobnie taki nie jest. Kolejna faza to zwrot. Magik sprawia, że coś zwyczajnego staje się czymś niezwykłym. Wtedy węszycie podstęp, ale i tak go nie odkryjecie. Oczywiście dlatego, że nie patrzycie jak należy. Wcale nie chcecie wiedzieć, chcecie dać się nabrać, ale jeszcze nie będziecie klaskać. I nie wystarczy sprawić, że coś zniknie. Trzeba sprawić, że to powróci. Dlatego istnieje trzecia faza. To najtrudniejsza faza, tak zwany prestiż. I ta trzecia, tytułowa faza będzie dla naszych bohaterów kluczową przez większość filmu. Bohaterowie filmu to Alfred Borden, grany przez Christiana Bale'a, i Robert Angier, grany przez Hugh Jackmana, bezpardonowo rywalizujący ze sobą magicy żyjący na przełomie wspomnianego dziewiętnastego i dwudziestego wieku. To dla świata był niesamowity okres. Wiele przełomów, wiele odkryć, wiele nowych technologii, a nadruki gazet co rusz pękały w szwach o doniesieniach ze świata, czym kolejna osoba zasłynęła na świecie. To okres, którego z jednej strony można wręcz pozazdrościć. Uczucia obejrzenia nieznanego, czegoś nowego. O tym, dlaczego ze sobą rywalizują, dowiadujemy się już w pierwszych etapach filmu. Przyczyna leży w tragicznym wypadku, jaki wydarzył się wcześniej, podczas ich ostatniego wspólnego występu. I tak oto ze zgranego zespołu stają się rywalami, którzy za każdym razem starają się przebić drugiego w swoich pomysłach, jak i sztuczkach. Dodatkowo na ich drodze stanie kobieta i w tej roli Scarlett Johansson, zaogniając atmosferę dla bohaterów. Nie zabraknie na ekranie słynnych wynalazców, chociażby Nikoli Tesli.
Fabuła dla tego filmu, jak i jego kulminacyjne momenty są kluczowe, jak same sztuczki magiczne, dlatego nie chcę wam zdradzać za dużo z fabuły. Możecie być natomiast pewni, że jest tu wystarczająco dużo zwrotów akcji, które nie pozwalają na nudę. Fabuła jest prowadzona w iście mistrzowski sposób. To jeden z tych filmów, który bezpardonowo wciąga was w swoją grę, grę myśli, intrygi, przemyśleń, bohaterów i tego, co za chwilę może się wydarzyć. Obraz ten zdecydowanie potrafi pokazać, co zawziętość, obsesja, a zarazem rywalizacja potrafi zrobić i do czego doprowadzić. Gdzie kończą się ludzkie skrupuły i sumienia na rzecz zdobycia tylko jednego celu, którym jest wspomniany prestiż. Nolan idealnie wyważa i żongluje stylem filmu. Mamy tu do czynienia z filmem fantastycznym, obyczajowym, ale i kryminałem. Historia jest opowiadana w trzech różnych wątkach, które dopiero pod koniec filmu łączą się w całość. To, co zobaczycie, można w pewnym sensie nazwać sztuką o sztuce. Możemy wkraść się za kulisy sztuczek magicznych, testów i prób ich wykonania, poświęcenia siebie, jak i bliskich na rzecz obsesyjnej rywalizacji w zawodzie, który w tym filmie wygląda na bardzo trudny orzech do zgryzienia. Jeśli miałbym interpretować ten film jako swoistą sztuczkę magiczną, to bezapelacyjnie jest to udana sztuczka. Nolan jako iluzjonista droczy się z nami zalotnie, niekiedy pokazując gotowe rozwiązania na tacy w taki sposób, że i tak jak typowa widownia spoglądamy w całkowicie inne miejsce, aby tylko nie ujrzeć oczywistego. Jednak to dzieło to nie tylko genialna opowieść, to także aktorzy. Christian Bale i Hugh Jackman stworzyli postacie, które idealnie odwzorowują swoje charaktery. Jackman, znany wcześniej z serii X-Men, pokazał swój kunszt aktorski, który jest ostrzejszy niż ostrza Wolverina. Bale z kolei po swoich poprzednich dziełach udowodnił niejednokrotnie, jakim ambitnym aktorem jest. Wystarczy także przytoczyć jego metamorfozy do ról. Jest tu także wspomniana Scarlett oraz Rebecca Hall i ta pierwsza, muszę przyznać, nie wyróżnia się za bardzo, ale prócz nich pojawia się także Michael Caine, który utrzymuje wysoki poziom aktorstwa, zresztą jak zawsze. Prestiż to półtorej godziny emocji, które dowożą nas do zakończenia, w którym możemy się obawiać tylko jednego. Czy zakończenie będzie zepsute? Choć nowe produkcje potrafią nas do tych pewnych rzeczy przyzwyczaić, to Nolan nie zawodzi w tym temacie. Zakończenie jest w pewnym sensie blow mindem, prestiżem dla widzów, którzy oglądają ze skupieniem sztuczkę trwającą półtorej godziny. Zakończenie odkrywa karty i wszystko staje się jasne, co tylko satysfakcjonuje widza. Czy ucieszy, czy zasmuci? Musicie odpowiedzieć sobie na to pytanie sami. Na pewno daje refleksję na temat tego, ile jesteśmy w stanie poświęcić, by osiągnąć swój cel i czy często gra jest warta przysłowiowej świeczki. Cały film należy oglądać z należytym skupieniem, podkreślam, należytym skupieniem. To nie dzieło, w którym możemy Sobie Facebooka, odpisywać na komentarze i w środku filmu wrócimy do wątku. Narracje, jak wspomniałem, są trzy i choć nie są trudne, to brak uwagi może zgubić. Co ważniejsze, w filmie porzucane są dyskretnie ślady, które warto śledzić, by jeszcze z większą satysfakcją bić brawo na stojąco, podziwiając nolanowski prestiż. Film polecam i to bardzo. Do następnego!